No i luksus. Piękny leszczyk. Leć. No i siedzę. Może nie na tej miejscówce, na której sobie wymarzyłam z rana. Niestety wszystkie miejsca były zajęte. Jest weekend i tutaj na tej wodzie to jest... To dobrze, że nie ma zawodów. Jest rozporządzenie PZW Radom o tym, że na zbiorniku jest zakaz prowadzenia zawodów w trakcie wakacji, także wszyscy ci, co chcą przyjechać i w spokoju <laughs> powiedzmy, sobie połowić, to mogą. Natomiast no, udało się wcisnąć gdzieś w lukę pomiędzy wędkarzami i siedzę, łowię. Dwa dystanse, jeden bliski 35 metrów, drugi dalszy około 50-60 metra. I z tego 60 metra właśnie udało się zanotować jedno branie, oczywiście taki mały podleszczak. Jeszcze wypięłam go tutaj przy brzegu. Mam bardzo płytko, więc ciężko mi się podbiera. Wypiął się tutaj przy brzegu i tyle. Ale różowy kolor, cały czas różowy kolor ma moc, różowe fluo. Łowimy sobie na takie, o proszę bardzo, na taki miks, czyli tu jest zanęta ciemna na pelecie, na mielonym pelecie, na kruszonym pelecie. Dodatkowo tutaj jest miks jeszcze z Robinsona słodkie turbo tutaj jest dodane, żeby troszeczkę posłodzić ten mocno mączkowy miks. No i tu mamy już pelety słodkie, 2-milimetrowe, pomieszane z rzepikiem i z konopiami. Zmieszałam sobie wszystko, troszeczkę opruszyłam zanętą i tak to wygląda. Natomiast jeżeli chodzi o przynęty, to miks kolorowy, to się mi najlepiej sprawdza i właśnie ten różowy Wafters. Mięciutka różowa przynęta bardzo fajnie działa. A tutaj akurat właśnie na tej lampie dzisiaj piękna pogoda, praktycznie bezchmurne, zobaczcie niebo, kilka tam jakichś chmurek, które absolutnie nie dają żadnego cienia. Ja siedzę tym razem na koszu, przeprosiłam się z koszem, także wygodniej mi się będzie podbierać, mam nadzieję, kolejne ryby. Dwie wędki, jedna 3,90, żeby tam sobie nie sprawiać trudności na dystansie i łowić w punkcie. Druga wędka 3,60, czyli taki uniwersał 3,60, żeby sobie rzucać właśnie na ten 35 metr. Tutaj mam bardzo płytko, więc muszę uważać i troszeczkę wyżej holować te ryby. Mam też trzciny, które gdzieś tam powodują zaczepy i przy większej rybie może to być problem, ale jak na razie nie ma sprawy z tym, bo jakoś brań super mocnych nie ma. Wieje w stronę tamy, także ta cała ryba ucieka właśnie w to miejsce, w które chciałam tam usiąść, także nie dziwię się, że tam dużo osób teraz siedzi. No i cóż, łowimy. Pokażę Wam też Koszulkę. Pokażę Wam koszulkę taką mastersową, bo mastersy tuż, tuż, właściwie lada moment, moi drodzy, ja już będę w takim szale mastersowym. Przepiękna koszulka. Sponsorem transmisji jest Mikado Total Fishing, czyli sponsorem tych wszystkich live'ów, które będziemy oglądać na mastersach. Właśnie tutaj sponsoring obejmuje Mikado, stąd dostałam taką koszulkę dedykowaną specjalnie dla mnie. Zobaczcie, z logo Fishing Queen. Koszulka, która jest dedykowana na takie właśnie duże upały, jest przewiewna, chłodząca, tak zwana koszulka UV. Także to naprawdę robi robotę. Z tyłu przepiękne logo Super Method Masters, sponsorzy, także no bardzo fajnie, bardzo dziękuję, jest wygodna i na wędkowaniu na pewno będzie robiła robotę, że nie będzie tak gorąco w tym upale. I już zdążyłam przetestować, że nadaje się, także rzeczywiście to UV działa. Ja bardzo lubię taką właśnie bieliznę UV, bo ona umożliwia mi łowienie w pełnym słońcu, często właśnie na zawodach, czy też na rekreacyjnym wędkowaniu, jak łowię gdzieś w dużym słońcu, to czapka, okulary obowiązkowo i właśnie koszulki UV. Nie wiem, czy takie będą w sprzedaży, czy to są tylko na okoliczność mastersów, ale naprawdę porządna rzecz i też taka w dotyku miła, więc przewiewna, fajnie. No i co, łowimy. Mam nadzieję, że coś uda się nagrać z tego wędkowania. Zobaczcie, mam tutaj na klacie statyw, więc w razie czego przepinam Was tutaj do przodu i razem się bawimy w wędkowanie. Piękne branie zanotowałam. Trochę się skupiłam na obczajaniu telefonu, Instagramów, TikToków, a tutaj wędka i szczytówka krzyczy. Halo. No właśnie, może się uda podebrać i żebyście zobaczyli rybkę. Trochę będę ją górą holować. Z tego względu, że tu mam bardzo, bardzo płyciutko i tutaj też mam trzciny. Postaram się, żeby ona w te trzciny mi tu nie weszła. Mam nadzieję, że nie wypnę tej ryby, bo szkoda by było, ale to jest jakaś drobniczka. Ładny leszczyk. Mam nadzieję, że się nie wypnie. Chodź tu, gościu. O, ładny, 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 ładny. No, co prawda nie taki jakiś duży, ale już ładny, już fajnie walczy, walczy. Jest nasz. Dobra. Wędkę sobie odłożymy tu. O, coś tam się zadziało. No, klasa. Zobaczcie, różowy cały czas w gazie. Kolorek. Cały czas ten różowy ładnie mi tutaj daje brania.
Na tym jagodnie. Może dzisiaj to nie jest najlepszy dzień, ale bardzo ładna i ryba. I też jak na to, co to się tutaj dzisiaj dzieje, to nie ma co narzekać. Piękny leszczyk. <laughs> Narobił tutaj, zaraz go wypuścimy. No i fajnie. Wytrzemy rączki i poleci do wody.
Nie wiem, czy to będzie widoczne w kamerce, ale zobaczcie tutaj przy brzegu. Tych rybek to mam mnóstwo. Rybki, drobniczka przy brzegu szaleje. Też drapieżnik chodzi, także jest wesoło tutaj przy brzegu. No a na dystansie nic się nie dzieje. Ten jeden leszczyk, czy nawet krąpik to był. I koniec na ten moment. No nic, przerzucam zestawy i zaraz zobaczymy, co tam dalej na tych zestawach się zamelduje.
No i luksus. Piękny leszczyk. Bardzo ładny. Puścimy go sobie tutaj teraz. Niech tam leci, ale żebyście i wy sobie ładnie to zobaczyli, to puścimy go tutaj. Chodź, panie leszczu. Leć. O, pięknie poleciał. No. Także 2-0 dla mnie dzisiaj, no ale luksusów nie ma. Niestety, jest co jest. Nabijemy sobie teraz podajnik. Tą sztycę odłożymy, żeby nam tu nie przeszkadzała. Nabijemy podajnik. Oczywiście już tam mi się żyłka poskręcała na końcu. O, teraz powinno być dobrze. No dobra, to skoro one chcą na różowo, to trzeba tego różu im, moi drodzy, dać. Jak to zrobimy? Bardzo prosto. Naładujemy sobie troszeczkę peletu. O, zobaczcie, tutaj ten śluz musimy zdjąć. Do podajniczka. Zasypujemy. Tu jest rzepik z konopią. Tutaj mamy też troszeczkę zanęty. Mam za małą foremkę, bo tą większą pożyczyłam przed chwilką panu wędkarzowi. A my mamy podajnik też z takiej małej foremki. No i cóż, będziemy się rzucać. Tak wygląda podajnik. Rzucamy się na klipa. Może tam coś jeszcze przygnie. Jestem dobrej myśli, bo troszeczkę się wiatr zmienił w drugą stronę.
Odbiło się od klipa, pięknie poleciało, od razu szczytówka w dół, od razu zwalniamy hamulec, zamykamy kabłąk i troszkę przyginamy, żeby to nam zatonęło. O, tutaj podbierak nam niepotrzebny na razie. O, i z kołowrotka troszeczkę napinam szczytówkę, a druga wędka stoi niewzruszona i nic tam się nie dzieje. A w kuwetce zanęta, z której mało korzystamy. No i ten miks tak naprawdę peletów z drobinkami takimi kolorowymi. No dzisiaj nie ma jakiejś spektakularności, ale czasem są takie wyjazdy, gdzie trzeba po prostu nad wodą odpocząć.
Moi drodzy, zdaję sobie sprawę, że z utęsknieniem czekacie na rozstrzygnięcie wyników związanych z fotelem VEXA, od elektrostatyka, od cuzo. Bardzo Was przepraszam, że tyle Was przetrzymałam, ale niestety mastersy mnie wybiły z rytmu, później jeszcze różnego rodzaju inne aktywności, ale chciałabym już teraz rozstrzygnąć ten konkurs, także uwaga, uwaga, fanfarę. Proszę zwycięzcę na scenę, na podium, wygrywa Witold Gołębiewski. Wybrałam jego komentarz, także dziękuję, gratuluję. Maszyna losująca i blokada zostały zwolnione. Witold Gołębiewski, tutaj się wyświetli komentarz. Jeżeli Witold się nie zgłosi po nagrodę, wtedy w przeciągu tygodnia, powiedzmy w przeciągu tygodnia nie zgłosi się po nagrodę, to dalej poinformuję, że jest do wzięcia VEXA. Także dziękuję elektrostatykowi. Cieszę się, że Witold będzie mógł sobie połowić. Pozdrawiam jego córeczkę, bo napisał w komentarzu, że córeczka też ogląda. Bardzo się cieszę, bo robimy i dla młodszych, i dla starszych, i dla tych, którzy już są zapalonymi starszymi wędkarzami. Także budujemy tutaj tą społeczność. Ja Wam bardzo dziękuję za wszystkie komentarze, bo naprawdę było ich bardzo dużo, ponad 300 komentarzy pod filmem. Ciężko było wybrać. Nie chciałam też tego losować z tego względu, że jest to zabronione, także ja wybrałam ten komentarz. To nie była żadna loteria, to po prostu był mój wybór gdzieś tam. Ktoś musi wygrać zawsze. Także cieszę się, Witold, pozdrawiam Cię serdecznie i pozdrawiam też wszystkich widzów, którzy zostawili komentarz, którzy subskrybują, bo tych subskrypcji przybywa i na kolejną subskrypcję będziemy losować kolejne, czy to krzesła, czy to wędki, czy kołowrotki. Trochę tego jest, także zapraszam, warto subskrybować i warto subskrybować już teraz, bo im dłużej jesteś subskrybentem, tym więcej zyskujesz. A ja dziękuję i zapraszam też nowych widzów i pozdrawiam Was serdecznie i przechodzimy do filmu. Nie zabieram więcej czasu. Będziemy się bawić wędkarstwem i na to Was zapraszam. I jeszcze raz dziękuję. Wędkarska Piątka.
Ostatnio też zminimalizowałam ilość swoich przynęt, które wywożę nad wodę i właściwie ograniczam się do bardzo niewielkiej ilości i postanowiłam, że może dzisiaj taki luźniejszy odcinek i pokażę Wam z bliska, co tutaj mamy. No, must have to jest już dumbbellsy od Methodmanii.
Czyli ananas i skisłe masło, mocne fluo i o to nam tutaj chodzi, żeby właśnie mieć możliwość takich różnych kolorów. Przynęty miękkie, ja używam miękkich przynęt, zależy mi na tym bardzo, bo nabijam na bagnet. Właściwie mogłabym tylko z tym opakowaniem jeździć, bo mam tu trzy kolory i akurat na tej wodzie wystarczająco. Fluo Mix do posypywania podajnika, kolorowe drobinki, które umożliwiają mi posypanie, dodanie troszeczkę koloru do mojego podajnika i też zapachu, to mi się też fajnie sprawdzało właśnie na leszcze tutaj. Dalej, co my tutaj mamy? Mamy tutaj Ofisha, czyli takie peletowe przynęty, jasne, ciemne. Dalej mamy przynęty z Match Pro, też bardzo fajne groszki, które się sprawdzają. Tutaj mam jakiś miks różnych przynęt od Match Pro. Fajne przynęty robią i myślę, że też w dużej mierze je wykorzystuję nad wodą właśnie, nawet gdzieś tam w takich różnych formach, czy ślimaczków, czy różnych takich przynęt. Dodatkowo, o, mamy branie, mamy branie, moi drodzy. Przenosimy się teraz od razu tutaj. No i coś się zaczęło dziać. Czyli drobniczka nam weszła w tą naszą zanętę. Wtedy zaczynają brać, jak już trzeba jechać, no. Właśnie się zaraz będę zbierać, a one się tutaj uruchamiają. Wiatr też się zmienił, co Wam powiedziałam na początku i to może mieć robotę właśnie, że trochę ta woda się przemieszała i nie jest tak gorąco. Czyli bliska linia łowi, jak możecie zauważyć. Bliziutka linia, o i też taki leszczyk. Podbierzemy go sobie, czekajcie. O, wracam. Chodź, chodź, chodź. O, ten drobniejszy niż tamten. Czyli drobniczka nam weszła, ale delikatnie zapięty. Nóżka. Okej. Przełożę sobie wędkę z tej strony. Ależ trzepanie, ależ trzepanie. No maluszek. Już się sam wypiął. O, proszę bardzo. Malutki. Bejbik. Ale jest. Puszczamy go. Leć. No i co? Trzeba zarzucić jeszcze raz.
Także przynęty idą na bok. Na razie. Koniec tłumaczenia o przynętach. Znowu się musimy rzucić w to miejsce. Dobrze, że przynętę nam zostawił, to oszczędność jest przynętowa. No i co? Bierzemy sobie podajnik, zasypujemy, dodajemy sobie peletu. Już resztką peletu sobie tutaj jadę. Hop. O, zobaczcie, tak i jeszcze dobiję. Może te kolorowe drobinki też kuszą tą mniejszą rybę, żeby ona się tam gdzieś tam kręciła wokół tego podajnika. Przyciskuję i od razu idziemy na klipa. Pięknie. I od razu topię szczytówkę, tak jak to widzicie zawsze, i przytrzymuję trochę palcem, żeby się zatopiła. I odkładam na podpórki już. Rozkręcamy hamulec. No i niech jedzie, jak będzie trzeba. To może być fajna ryba. Zobaczcie. Gruby karaś. Bardzo ładny.
Co to było za wędkowanie? Po raz kolejny zaskoczona przez tą wodę.
Piękny. Bardzo ładnie zapięty. Zobaczcie. Hop. Przynęta. I leszczyk jest. Elegancka ryba.